To mówisz dwadzieścia złotych mało, to może byś do Anglii pojechał na roboty.
Tak, tak, pojadę.
<laughs> Kiedy?
No nie wiem, no za, za tydzień, mam nadzieję.
Więc tak, nadszedł już czas, aby zacząć się przygotowywać na poszukiwania na piątek, na Miechów oraz na niedzielę Olkusz, o tym szerzej później. Więc odpalamy srebrną Wołgę, najpierw odwiedzimy Odyńce, bo jest Corsair, bo jest Odyn, a potem pojedziemy ją przygotować tak ogólnie na poszukiwania. Detektory już się ładują, także odpalamy. Prestiż się nie świeci, bo nie ma gazu, ale to jeszcze nadrobimy. Także widzimy się w Odyńcach. Tak mamy szczęście, bo chyba Corsair też jest. Także idziemy się przywitać. A kto to się zamyka?
Ja ten...
Co tam ten, co? Cześć młody.
A pizzę jadłeś, czuć.
Jak pizzę? Pierogi. Pierogi to nie z tej, nie z restauracji. Sam je jadłeś wczoraj.
Byłeś, byłeś, byłeś na tym, na pałacu?
Jaki?
Faktycznie tam stoi tyle aut, że nie wiem, i jest taki wielki znak, taki niebieski Senat Rzeczpospolitej Polskiej.
Tymczasowy, tak? Na wygnaniu.
Nie wiem, nie piszę na tym czymś tymczasowym.
I jest piętnasta, jedziemy do banku, a ponieważ dzisiaj jestem srebrną, bez prestiżu, to mam szofera.
Żeby był prestiż.
dwadzieścia złotych za godzinę mu płacę. Huu. Także jedziemy do banku załatwić te sprawy, wiecie, urzędowe. I w sumie jest to prestiż, bo nie jedziemy na gazu, bo gaz się skończył. A, no to jeszcze pojedziemy zatankować, nie?
Tak jest.
Tankowałeś kiedyś gaz?
Tak jest, kierowniku.
Dobrze. To mówisz dwadzieścia złotych mało, to może byś do Anglii pojechał na roboty.
Tak, tak, pojadę.
<laughs> Kiedy?
No nie wiem, no za, za tydzień, mam nadzieję.
Goblis zaprasza. Jesteśmy na miejscu, także wiesz, no jeżeli chcesz podwyżkę, to musisz się nauczyć jeździć bardziej płynnie, bo troszeczkę tu się telepie, a ja mam, wiesz, ważne tutaj sprawy.
Tak jest, tak jest. Przepraszam.
No. Jak to jest, że ciebie znają jako mojego szofera, a mnie nie znają? No to co, palisz dziada?
Pyk. Jaki przebieg?
Pyk, także sta...
dwieście pięćdziesiąt sześć osiemset sześćdziesiąt sześć.
No, dwieście pięćdziesiąt sześć, a teraz jedziemy właśnie, żeby podbić ten przebieg, bo będziemy tym samochodem obsługiwać Miechów, Olkusz, zatankować jakieś tańsze paliwo, bo na benzynie to tak nie bardzo.
Jaki... Aha, Miechów Olkusz, ja się zastanawiam, o czym ty mówisz.
W prawo. No tak, no bo będziesz, nie? Chyba.
Będę. Co tu po prawej jest napisane? Jaka to jest ulica?
A nawet nie wiem.
Jankowskiego.
Mm, możliwe.
Janowskiego. A tu jest Policjony. I tutaj to. Dlatego oni tutaj stali i mnie łapali. To już wszystko jasne.
I tu wjeżdżasz, yy, tyle, że trzeba szukać tam, gdzie ten ostatni samochód jest stan-, stanowisko po prawej, ale stanowisko L P G musi być, nie tutaj.
Tu masz po lewej czy po prawej?
Tam, tam dalej, tam jak ten, nie wiem jaki to jest, ciemno-niebieski, tak, samochód?
To za niego się zatrzymać, tak?
A, no właśnie, tak, dokładnie.
Prawie opchnęliśmy auto, ale teraz musisz odpalić, najpierw odpalić, a potem przejdziemy na procedurę L P G, czyli napój bogów.
Brrr.
Dobra, odpaliłeś?
No.
I teraz przełączasz ten przycisk, ten taki tutaj, widzisz, przy o, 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 no, nacis-, naciśnij, na, nie, naciśnij to.
To? To u góry. Ale...
W sam środek kwadraciku. I będzie takie coś, no. I będzie nagle, o, jest. No i słuchajcie, prawie szesnasta, Odyniec Junior już odjeżdża, a ja pojadę gdzieś w jakieś mniej ruchliwe miejsce, bo muszę jeszcze parę rzeczy wam powiedzieć i widzimy się za moment. Odyn pojechał sobie tam montować film w swoje rejony. Ja sobie teraz pojechałem tutaj, gdzie jest trochę bardziej spokojnie, żeby nagrać, co mam do powiedzenia na temat poszukiwań. No a Corsair był, miały być poszukiwania w parku Szena, ale jest tam wielki zjazd, teren zamknięty, Biuro Ochrony Rządu. No i przechodzimy do części tej merytorycznej filmu. No więc jest szesnasta, już ciemno się robi, ale to dobrze, bo i tak będziecie oglądać może głównie jakieś plansze czy jakieś przebitki, bo też przy montażu, jakbym miał oglądać tak pięć minut w jednym ciągu, jak mówię swoją facjatę, to mi się nie podoba. Natomiast no o co chodzi? Chodzi o poszukiwania, więc w Miechowie i w Olkuszu piątek, niedziela będą poszukiwania. I teraz jeszcze ważna rzecz, zanim przejdziemy, dla osób, które będą w Miechowie w piątek, będzie jeszcze specjalny komunikat na Facebooku, ale chodzi mi o to, że kamizelki odblaskowe trzeba wziąć ze sobą, jak macie, bo teren, gdzie będziemy szukać, to będzie częściowo też teren łowiecki, więc to trzeba mieć. No i jeśli chodzi o Pineskę, tam parkujemy, natomiast potem trzeba mniejszą ilością aut przejechać, nie wiem, dwa kilometry, nie wiem dokładnie ile, bo w sumie nie, nie pamiętam, a nie będę teraz dzwonić, bo już jestem w ciągu, wiecie, nagrywania, także, także tam najwyżej napiszę tutaj, ile to kilometrów, no ale ważne, żeby się tak już, może się znacie, już jeździmy pewien czas, więc może się niektórzy znacie, to, to się wcześniej dogadacie, bo na miejscu może być potem niepotrzebne opóźnienie. No a teraz wracając do poszukiwań. W Miechowie i w Olkuszu było po trzydzieści mniej więcej yy, bilecików. Yy. Jakbyśmy dali sto pięćdziesiąt, to one by wszystkie poszły. Yy, I tu, i tu. W związku z tym no jest wielki potencjał tych, tych wszystkich poszukiwań. Natomiast no, nasze możliwości są nieco mniejsze niż nawet były latem. No, latem to mało robiliśmy, ale mówię, poza sezonem letnim to wiosna czy zaraz po lecie było tych poszukiwań więcej. Teraz mamy mniej. Nie mamy pracownika, który z nami był sezonowo, który nas odciążał. No i w związku z tym na pewno będziemy powtarzać ten Miechów i Olkusz. Jeżeli poszukiwania wypadną tam fajnie, fajne jakieś fanty, a z tego co może być, to, to naprawdę ciekawe rzeczy. Tam młody może coś opowie, to już będzie na filmie.
Oraz y, tam Mariusz, kierownik poszukiwań ze Śląskiej Grupy Detektorystów, to będzie w Miechowie prowadzić poszukiwania. No i oni może coś powiedzą jeszcze więcej, ja będę mówić już konkretnie na filmach, no ale potencjał w tych miejscach też jest, tak jak i w samych poszukiwaniach ogólnie. No jest dużo, dużo, duże zainteresowanie, dzwonicie. Wczoraj z młodym praktycznie ja robiłem Miechów, on Olkusz i cały dzień no, swoje rzeczy porobiliśmy w sklepie, a tak to tylko na telefonie ciągle byliśmy, żeby wam wszystko wysyłać, co jest potrzebne. No i też dużo osób dzwoniło, czy są jeszcze miejsca. No niestety są to pierwsze poszukiwania na tych miejscówkach. Jeżeli tam będzie fajnie, tak jak się zapowiada, to zrobimy bis, może z większą ilością osób, jak już ten teren lepiej kierownicy poszukiwań poznają, to z większą ilością osób, może po pięćdziesiąt, może to będzie pod koniec listopada. Potem planujemy jakąś jeszcze Częstochowę, gdzieś tam pod Częstochową, tam gdzie też fajne rzeczy były. No i tak to nie wiem, jest mi ciężko powiedzieć, co jeszcze by było w tym roku. Na pewno jeszcze z trzy cztery poszukiwania będą, więcej nie wiem. Poza tym nasze moce przerobowe znacznie spadną, ponieważ Odyn no jeszcze będzie pewnie z jakiś tydzień, a potem już będzie szykował się do jakiejś podróży, jeszcze nie wiemy gdzie, no ale to się tam dowiecie u niego. Kuba y, też chyba gdzieś jedzie, ale w sumie to chyba nie mogę mówić, chyba że on już powiedział. Nie wiem, nie śledzę wszystkiego, bo bym nie miał już czasu spać. Tak więc podsumowując to, co się nagadałem, jak Katarynka, jest duży potencjał na te poszukiwania w różnych miejscach. Staramy się robić nowe zgody, szykuje się jeszcze zgoda gdzieś tam no, na styku województwa śląskiego i łódzkiego. Mamy Olkusz i Miechów, które mogą jeszcze być powtarzane, jeżeli wyjdą fajnie. Będzie Częstochowa, która była fajna. No i, no i słuchajcie, no i będziemy się starać, żeby jak najwięcej mogło być osób, no ale no, to już od kierowników poszukiwań zależy, jak oni tam się na to zapatrują. Ale się nagadałem, nagadałem. Dawno tyle słów nie powiedziałem, chyba parę minut tyle, co w cały dzień. Czyżby to były dwa miecze krzyżackie?
Dokładnie.
<laughs> Dwa pointery.
Żółty i czarny.
No i tu mamy co? Sekcja Olkusz, tak? Te detektory? A tamta sekcja?
No, się jeszcze ładują, no.
No ale mówię na, no a te na Miechów, nie? No i słuchajcie, mamy jeszcze wiadomość, zapomniałem powiedzieć, gadałem jak Katarynka w tym aucie, że dostaniemy jeszcze jutro, przyjdzie do nas trzeci Legend. I będziemy mieć trzy Legendy do testowania, bo jakieś, nie wiem, straciłem rachubę, ale myślę, że około dziesięciu osób by chciało potestować, więc no będziemy mieć trzy, to jakoś trzeba się będzie, wiecie, podzielić, nie? No. I mamy kolejny dzień. Rano byliśmy Odyn, Gustlik, ja szukać na, przy Pałacu Szena, ale to zobaczycie tylko u Odyna, co tam się działo. Natomiast przypominam tym osobom, które do Miechowa zmierzają szukać, żeby miały ze sobą kamizelkę odblaskową i w sumie to by było tyle. Widzimy się na żywo w piątek i w niedzielę. Film będzie pewnie sobota, środa, coś takiego mi się wydaje, że będzie. Te filmy z tych poszukiwań. Trzymajcie się, cześć!